Hello everyone, dzień dobry i witam z powrotem na kanale Jakub English. W tym odcinku będziemy patrzyli przez najtrudniejsze słowa dla Polaków w języku angielskim. Jeżeli uczysz się języka angielskiego, te słowa mogą być dla Ciebie bardzo trudne, dlatego że kontynuują się z pewnych słów i liter, do którego są ekspansjami, które są w naturze bardzo trudne dla Polaków do wymówienia, do pronuncjacji, do wymowy i tak dalej. Pierwsze słowo na moim liście to jest słowo thought. To słowo to jest koszmar każdego Polaka. Dlaczego? Po pierwsze, litera G, H. Wcale nie czytamy jej jak G ani H. Po drugie, dźwięk O nie istnieje w języku polskim. Trzeba wystawić język między zęby. Więc jeżeli mówimy thought, to mówimy coś takiego thought, thought. I te O, które jest w słowie thought, t, nie istnieje w ogóle w języku polskim. Więc żeby to słowo powiedzieć, to istotnie jest o wiele lepiej, żeby wystawić język między zębami, zrobić coś takiego i wtedy mówić thought, thought. I to wymaga jakiejś liczby praktyki. Drugie słowo to jest słowo squirrel. I to słowo to jest legenda, szczególnie wśród Niemców i Polsków i Polaków, dlatego że słowo squirrel nie jest takie jak thought, co oznacza oczywiście myśleć. Squirrel oznacza po prostu wiewiórka, ale jest bardzo dziwnie powiedziane. Pierwsze to jest kombinacja tych słów schwa i ri i l w jednym słowie, więc zamiast mówić coś prostego, na przykład dog, to wymawiamy kompletnie squirrel, squirrel, squirrel. Tak jakby jest wysoki punkt, niski punkt, wysoki punkt, punkt, potem niski punkt. I żeby te wszystkie vowels, żeby te wszystkie sylaby razem złączyć, jest bardzo trudno. Druga rzecz to jest takie, że angielski R to nie jest tak jak polski. Nie toczy się językiem, więc w polskim języku byśmy powiedzieli r, a w angielskim powiemy r, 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 tak jak pies, który szczeka, prawda? Więc jeżeli mamy na przykład przykład zdania na a squirrel stole my sandwich, to o wiele lepiej te zdanie, które znaczy, że wiewiórka ukradła mi lunch, czyli moją kanapkę, o wiele lepiej rozbić to na części skw i irl. Wtedy będzie squirrel. I jeżeli będziemy tak praktykować, to będzie nam dobrze, dobrze szło. I tak samo jak z słowem thought, które było naszym pierwszym słowem, to bardzo pomaga, jeżeli będziesz ćwiczył z lusterkiem, żeby poprawić wymowę tego vowelu. Więc w przykładzie thought było takie u, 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 takie o, które nie istnieje w języku polskim. Tutaj mamy R, które nie istnieje w języku polskim, więc rozbijamy na części, na początku skwi, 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 a potem roll, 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 żeby przetłumaczyć sobie i dostosować się do tego nowego R.
Trzecie słowo jest słowo furrow, czyli bardzo dużo moich uczniów mówią thorough, furrow, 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 coś takiego. Dlatego, że furrow ciągle ma ten dźwięk TH, który jest bardzo dla Polaków trudny. Więc jak to w ogóle się czyta? Więc O na końcu furrow ma ponad 6 wymów. W tym przypadku U jak w go. I ma bardzo dziwne akcentowanie, że akcentowanie jest na pierwszej sylabie. Więc przykład dobrego zdania będzie he did a thorough job cleaning, czyli on zrobił bardzo dobrą pracę, wykładną pracę czyszcząc. I najlepiej mówić słowo thorough, jeżeli zapisujesz sobie wymowy słów z O w zeszycie, więc bardzo dużo moich uczniów mają zeszyty, ja proponuję, żeby pisali sobie w tym zeszycie i jeżeli mówią O na koniec zdania, to im o wiele lepiej chodzi. Czwarte, słowo schedule. I to jest coś takiego jak kalendarz, ale na każdy dzień, żeby sobie planować, jak każdy dzień wygląda, tak jakby dziennik. I w USA to się mówi schedule, a w UK mówi się schedule. Schedule, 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 więc to jest różnica pomiędzy s, k, edule i s, ż, edule. I trzeba być bardzo mądrym w lokalizacji, gdzie jesteś i jak to wymówić, bo inaczej to ci pójdzie do dołu. Następne, trzeba robić zmianę z h do sk lub i w zależności od kraju. I przykład tego zdania powinien być check your schedule for next week. Zobacz swój dziennik na następny tydzień. I trzeba oczywiście zawsze wybrać wersję USA albo UK i trzymać się tej jednej, żeby, wiesz, jeżeli jesteś w Wielkiej Brytanii, jeżeli jesteś w Stanach Zjednoczonych, to żeby nie miksować tych dwóch i wymawiać tak poprawnie. Bo inaczej jako Polak będziesz brzmiał trochę off, bo ciągle masz taki mały akcent. Następne, piąte, mamy sheep i ship. Więc ship to jest statek, sheep to jest owca. Jeżeli ma takie długie, dłuższe i, to jest wtedy owca. Więc to jest coś takiego jak zamek. Może być zamek od kurtki, albo może być zamek tam tego w Krakowie, prawda? Więc są dwa kompletnie inne znaczenia, ale to samo słowo. W języku angielskim tak dużo takich rzeczy nie ma, ale są takie przykłady, że są dwa bardzo podobne słowa, które mają kompletnie inne znaczenie, więc trzeba się nie mylić. Trzeba to bardzo dobrze pamiętać. Oczywiście są takie słowa w języku angielskim, co wymawia się tak samo i znaczą coś innego, ale to jest dlatego, że stosują inne większość razu cechy charakteru języka po języku angielskim. Więc na przykład jeden jest noun, drugi jest adjective, a trzeci jest verb. Więc to są przymiotniki, rzeczowniki i czasowniki. I możesz oglądać też filmy o tym. Następne jest oczywiście w tym słowie sheep versus sheep, że w polskim mamy jedno i i w angielskim mamy długie i krótkie. Mamy Sheep i mamy i, więc mamy i, takie i i mamy e, e, to jest następne długie i. I w polskim, jeżeli są dwa e, to po prostu wymawiamy to e, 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 jakbyśmy się napili za dużo wódki, nie? Ale w języku angielskim, jeżeli są dwa e po sobie, to znaczy, że jest takie jedno długie i. Ok? Więc długie i to coś takiego jak uśmiech i krótkie i to jest tak luźny język, więc i to długie, i to krótkie. Luźny język, proszę bardzo. I szóste słowo to jest słowo comfortable. Czemu nie comfortable? Dlatego, że nie mówimy o stole. Więc angielski często skraca sylaby, żeby było comfortable. Dlatego, że nikt tego całego nie może wymówić i przez te dekady, co angielski został używany, to po prostu zrobiło się z tego comfortable. Więc nie mówimy comfortable, nie wymawiamy table w tym, po prostu mówimy comfortable. Comfortable. K-O-M-F-T-A-B-U-L. I trzeba to sobie zapisać w tym momencie. Więc przykład zdania w tym będzie: This chair is so comfortable. Czyli te krzesło, w którym na przykład teraz siedzę, jest bardzo komfortowe. This chair is so comfortable. I jeżeli nauczysz się, jak słowo się zmienia w mówieniu, to bardzo łatwiej ci będzie szło. Więc to były te sześć słów. Dziękuję bardzo za oglądanie. Proszę dajcie znać w komentarzach, które słowo jest dla Was najgorsze w języku angielskim. Czy jesteście na poziomie startowym, czy zaawansowanym. A może dodacie swoje typy słów, które są dla Was bardzo trudne, jeżeli je wymieniacie na na przykład inne formuły, czy to jest w byłym czasie, czy w teraźniejszym czasie, czy w przyszłym czasie. I o tym topiku, o tym temacie też możecie oglądać filmy. Bardzo dużo jest akcentów amerykańskich w filmach polskich, co ludzie przyjeżdżają gdzieś z Stanów i z Anglii i mówią trochę tak po pokulfonowanym języku polskim, ale żeby mieć praktykę w jakimkolwiek języku, trzeba bardzo często rozumieć, co druga osoba próbuje do ciebie powiedzieć, i to jest czasami trudne, tak samo dla Amerykanów, którzy próbują mówić po polsku, albo dla Polaków, co bardzo dużo nie mówili, bardzo długi czas nie mówili po polsku, bo żyli abroad, czyli w innym kraju. Tak samo jest to trudne dla Polaków, którzy uczą się angielski jako drugi język, jeszcze bardziej, jeżeli ciągle żyją w Polsce. Więc nie martw się o swoje problemy i dziękuję, że wziąłeś ten pierwszy krok, żeby nauczyć się języka angielskiego, bo to naprawdę Ci pomoże w życiu. To <laughs> najbardziej popularny język na świecie, który ludzie się uczą z całego świata. Więc to jest bardzo ważne i bądź z siebie dumny. A więc dziękuję Wam za oglądanie jeszcze raz i proszę, subskrybujcie Jakub English po więcej angielskiego z humorem i konkretem, który Wam pomoże w profesjonalnym oraz w personalnym życiu. I jeszcze poproszę, że jeżeli jesteś zainteresowany lekcją ze mną, to żebyś patrzył na moje linki i wtedy możemy się dogadać. Ok? Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie i do zobaczenia. Bye bye!